Top 3 najlepsze dostawki elektryczne do wózka na rok 2024. Przystawka elektryczna Techlife W1 to najlepiej sprzedający się produkt w Europie. Jej zaletą jest szybki i bardzo prosty montaż. Silnik o mocy 350 W pozwala na pokonanie wzniesień do 15%. Natomiast podwójne hamulce tarczowe zapewniają bezpieczny zjazd ze stromych dróg. Akumulator Techlife W1 o pojemności 11 Ah zapewnia zasięg do 30 km, a rozpędzić można się nawet do 30 km na godzinę. Dlatego przystawka sprawdza się w każdych warunkach. Medilife Alpha to nowoczesna przystawka do wózka inwalidzkiego. Jest kompaktowa z silnikiem o mocy 350 W w konstrukcji bezoporowej, co umożliwia pokonywanie wzniesień nawet do 15% oraz zasięg do 30 km. Koło o średnicy 12 cali jest dętkowe, pompowane, co zwiększa komfort jazdy. Przystawka wyposażona jest w podwójny hamulec tarczowy na obie dłonie, co skraca drogę hamowania. Dodatkowo łatwość montażu zapewnia system Plug and Ride. Wystarczy podjechać i szybkim ruchem podpiąć przystawkę. Kolejnym atutem jest wyświetlacz w technologii TFT, który pokazuje prędkość, pojemność baterii, przebieg oraz używany bieg. Zarządzanie przystawką jest bardzo łatwe, ponieważ panel sterowania znajduje się zaraz pod kciukiem. W ofercie dostępna również jest wersja Alpha Plus 16, która ma mocniejszy silnik oraz większe koła i hamulce hydrauliczne. Dostawka Techlife ZEN, czyli mały, wygodny i kompaktowy napęd do wózka inwalidzkiego. Na rynku dostępnych jest niewiele mniejszych przystawek, a mają one wiele zalet. Są mniejsze, poręczne i lżejsze.
Przystawka Techlife ZEN to wyjątkowo nowoczesny napęd elektryczny do wózka manualnego, który jest bezpośrednio dołączony do tylnej części wózka, co gwarantuje stabilność jazdy oraz większą dynamikę ruchu. Techlife ZEN waży tylko 7 kg i posiada specjalny uchwyt, co gwarantuje wygodę podczas transportu. Przystawka posiada akumulator litowo-jonowy o pojemności 8,5 Ah, co zapewnia zasięg do 18 km na jednym ładowaniu. Silnik o mocy 250 W pozwala na rozpędzenie się do 5 km na godzinę i posiada trzy tryby prędkości. ZEN pokonuje trudniejsze tereny, trzymając równowagę i zapobiegając wywróceniu się do tyłu. Panel sterowania można bardzo łatwo podłączyć do wózka z prawej lub lewej strony. Szerokie, 8,5 calowe koło zapewnia pełną kontrolę nad prędkością i stabilnością jazdy, a hamulec elektryczny zatrzyma wózek w dowolnym momencie. Dziękuję za uwagę, a po więcej informacji zapraszam na stronę mobimed.com.pl.